Grand Prix w plebiscycie Edukacyjna Gmina Małopolski dwa tysiące dziewiętnaście otrzymuje Gmina Gdów.
Gdów. Jestem szczęśliwy, jestem dumny, że jestem w gminie Gdów, że jestem wójtem tyle lat, że mam takich wspaniałych ludzi obok siebie.
Rozwij swoją gminę, to zmień Małopolskę, to wydobądź te siły, pomysły, kreacje, fajne inicjatywy swoich własnych mieszkańców. Zmieniaj Małopolskę. To jest właśnie taka akcja. Dlatego gratuluję serdecznie gminie Gdów, która wykazała się największą pomysłowością, miała świetne pomysły, świetnie wyciągała tą energię mieszkańców i dzięki temu może się czuć także kreatorem zmian w województwie małopolskim. Serdecznie gratuluję. Trzymam za Was kciuki.
Program Edukacyjna Gmina Małopolski dwa tysiące dziewiętnaście to przykład typowego programu partnerskiego, gdzie współpraca między Wojewódzkim Urzędem Pracy a kołami gospodyń wiejskich, sołtysami, gminami, powiatami, innymi organizacjami takimi jak PFRON czy Arimar powoduje, że mieszkańcy gmin mogą korzystać z kształcenia się ustawicznego, z kształcenia się przez całe życie. Więc ogromne korzyści, ogromne możliwości, a jednocześnie rozwijanie partnerstwa, integracji społecznej.
Nasza gmina posiada dwadzieścia dziewięć miejscowości, czyli dwadzieścia dziewięć sołectw, dwadzieścia kół gospodyń wiejskich działa na terenie gminy Gdów. Mamy dwadzieścia jednostek straży pożarnej. Mieszkańców posiadamy osiemnaście, ponad osiemnaście tysięcy. Gminę Gdów rzeka Raba przecina na pół. Z trzema gminami wykonywaliśmy wspólny projekt przy Dolinie Raby, czyli gmina Gdów, gmina Kłaj i gmina Brzezawa. Wspólny projekt wielomilionowy. Tam wykonaliśmy część rekreacyjną na Zarabiu w Gdowie, Skypark, place zabaw, ścieżki rowerowo-piesze, które idą w kierunku Klęczany, Podolan, Marszowic, Jezenowic, wracają w kierunku Gdowa. I to był jeden z pierwszych etapów, gdzie wykonaliśmy właśnie taką trasę rowerowo-pieszą z projektu. W tej chwili trwają rozmowy na temat Veloraby, gdzie chcemy połączyć ścieżki rowerowo-piesze z Dobczycami, z Myślenicami. Trzymamy kciuki, żeby ten projekt został wykonany i te wszystkie ścieżki rowerowo-piesze będą połączone i połączymy się między gminami, żeby te trasy wydłużyć. Pierwszą parafią Ojca Świętego była parafia Niegowić, akurat jest na terenie naszej gminy. Postawiliśmy tutaj wspólnie z mieszkańcami, z przedsiębiorcami pomnik księdza Karola, który zmierza w kierunku Niegowici jako wikary. Na Zarabiu uruchomiliśmy targowisko, mały rynek i też plac parkingowy, gdzie po raz pierwszy pokazały się tam wyroby kulinarne naszych kół gospodyń wiejskich, rolników, gdzie co sobotę jest organizowany kiermasz, gdzie tam można nabyć wspaniałe wyroby regionalne. I zapraszam oczywiście co sobotę na mały rynek na Zarabie do Gdowa.
I również na naszym terenie posiadamy kopiec Jana Henryka Dąbrowskiego, generała, który tworzył Legiony. Na naszym terenie jest dom kantora na Hołcisko, słynne krzesło kantora betonowe, najwyższe na całym świecie.
Znajdujemy się na terenie szkoły podstawowej imieniem świętego Jana Kantego w Gdowie. Szkoła ta jest największą szkołą gminy Gdów, najbardziej liczną. Mamy ponad pięciuset uczniów i kilkanaście dzieci oddziału przedszkolnego. Szkoła ma do dyspozycji wiele sal, przestronnych sal dydaktycznych, w których uczniowie mogą zdobywać wiedzę. Także baza sportowa, czyli Orlik, boiska trawiaste, kwestia hali sportowej, która jest wykorzystywana na zajęcia W F i zajęcia pozalekcyjne. Jeśli zaś chodzi o sukcesy szkoły w ostatnim czasie, w konkursie biologicznym mamy prawdziwą perełkę, bo awans do etapu wojewódzkiego tegoż konkursu zdobyła uczennica klasy piątej, co chyba jest ewenementem w historii szkoły. Mamy też ucznia, który zdobył awans do konkursu matematycznego wojewódzkiego i jednocześnie ten sam uczeń w konkursie tematycznym, informatycznym także będzie brał udział w etapie wojewódzkim tegoż konkursu. Chciałbym tutaj jedynie zaakcentować sukcesy sportowe uczniów, jako że gmina Gdów ma coraz lepszą bazę sportową i dzięki temu również młodzież garnie się do sportu, w związku z tym tych sukcesów sportowych mamy również bardzo wiele.
Organizatorami Święta Niezapominajki były dwie szkoły. Szkoła Podstawowa imieniem Świętego Jana Kantego w Gdowie oraz Szkoła Podstawowa imieniem Jana Henryka Dąbrowskiego w Pierzchowie. Oczywiście bardzo wsparło nas Centrum Kultury w Gdowie. Gminne Święto Najmłodszych Mieszkańców Gminy Gdów zostało zorganizowane dziesięć lat temu, a jego ideą była prezentacja dorobku artystycznego przedszkolaków, integracja dzieci, rodziców i nauczycieli oraz edukacja ekologiczna. W ubiegłym roku Święto Niezapominajki zostało zorganizowane po raz dziesiąty. Tematem przewodnim były podróże małe i duże, czyli edukacja dzieci w zakresie piękna i walorów ojczyzny, a także naszej tożsamości na tle innych krajów.
Gdów jest gminą dużą, prężną. Działa tu wiele organizacji, wiele y, mieszkańców jest spoza terenu gminy. Jest to też bardzo dobrą rzeczą, ponieważ wnoszą nowe, świeże pomysły. Y, wiosną tego roku zorganizowano na terenie gminy szkolenia y, z funduszy europejskich. Skorzystało z tych szkoleń sporo osób. Sporo dowiedzieliśmy się, co mogą zrobić małe społeczności, z jakich też funduszy mogą korzystać i z jakiego zaplecza może, mogą korzystać, jeżeli chodzi o wiedzę. Łąka Kwietna w Chałkowicach powstała z inicjatywy pani Brygidy Domagały, naszej mieszkanki.
Zajmuje ona powierzchnię jeden hektar siedemdziesiąt arów. Powstała pracą naszych mieszkańców. Na łące znajdują się dwadzieścia trzy gatunki kwiatów. Są to specjalne kwiaty y, przygotowane dla pszczół, czyli są to kwiaty miododajne. Y, Zakwita łąka od czerwca do końca października i nektarując żywi wszystkie pszczoły i owady miejscowe i pozamiejscowe. Na łące odbywają się warsztaty, które prowadzi doświadczony pszczelarz, pan Marcin Ciężarek, nasz radny i wielki społecznik. Przyjeżdżają dzieci z okolicznych szkół. Zainteresowanie jest wielkie i mimo że taki wykład trwa godzinę, półtorej godziny, to i maluchy, i większe dzieci są bardzo zainteresowane. Uważam, że jest to bardzo, bardzo potrzebne. Dostaliśmy nawet sygnały, że na takie warsztaty chętnie przyjechaliby ludzie starsi. Z łąki czerpiemy wiedzę nie tylko o owadach, czerpiemy o chwastach, o życiu pszczół, o współistnieniu roślin. Jako sołtys, gospodarz wsi Fałkowice chciałabym zaprosić mieszkańców okolicznych, pszczelarzy, dzieci, ludzi zainteresowanych nie tylko z okolic, ale także z całej Małopolski, a może i jeszcze innych gości. Naprawdę warto, ponieważ łąka znajduje się w pięknym miejscu nad rzeką Rabą. Jest co oglądać, jest gdzie wypoczywać. Mam nadzieję, że to wszystko się rozwinie dzięki Państwu. Serdecznie zapraszamy do Fałkowic.